A, to może, możliwe, wie pani, możliwe, że mi się popierdoliło. A wie pani, dlaczego to jest wszystko spowodowane? <laughs> Jestem pierdolnięty.
No, coś tak mi się wydaje chyba. No, to do widzenia, życzę panu wszystkiego dobrego.
No, do widzenia, cześć.
Dobrego.
Dzień dobry, proszę pani. Ja bym się chciał pani zwierzyć. No bo trochę mi przykro o tym mówić, proszę pani. Było tak, że w dniu moich 18 urodzin, to już było, no prawie miesiąc temu, proszę pani. Koledzy, mam takich kolegów, oni po prostu chcieli, poszliśmy do takiego klubu, tu to, tu tamto i wpadli na taki genialny pomysł, proszę pani, żeby opłacić dziwkę, tak. No, nie będę bajerował, tak to była dziwka. I proszę pani, ja się w niej zakochałem. To, proszę pani, pierwszy raz, wie pani, te emocje, tu to, tu tamto. Tylko że, no i właśnie w tym tkwi problem, proszę pani, bo to jest jednak kurwa, no i co ja mogę z tym zrobić, proszę pani? Bo ona raczej chyba nie skończy z tym dla mnie, a poza tym ja nawet, ona nie wiem, czy pamięta, że taki ktoś jak ja w ogóle istnieje.
Prawdopodobnie może w ogóle nie kojarzyć, a nawet jeżeli to dla niej jest to po prostu zawód, no.
Tak, to jest, proszę pani, zawód, ale co ja mam zrobić, jak to była miłość od pierwszego włożenia, proszę pani? Ja, proszę pani, cały czas o niej myślę. Aż tu, proszę pani, no, nie szczędzę sobie alkoholu w ostatnich dniach, proszę pani, bo jest mi smutno. Jest mi źle. Już różne myśli miałem, proszę pani, ale no, nie wiem, co ja mam zrobić.
No wie pan co, no po prostu przeżyć to niestety, jak każdy.
No, ale jak ja to mam przeżyć, proszę pani? Wszyscy, proszę pani, wszyscy chodzą i się śmieją, że i mówią, że poszedłem na kurwy i się zakochałem, proszę pani, ale to nie jest śmieszne, proszę pani, to jest...
To nie jest śmieszne.
No to nie jest śmieszne, proszę pani, to jest miłość, to jest miłość. This is love, proszę pani. Ja nie wiem, co mam zrobić, proszę pani. Ja chyba, no, próbowałem do niej dzwonić, ale powiedziała, że tak, może się spotkać, pogadać, ale 150 zł za godzinę, proszę pani, <laughs> to ja nie wiem. Ja żeby coś takiego, żeby taką dziewczynę utrzymać, nie wiem, pójść na przykład do kina na jakiś film bollywoodzki, proszę pani, 4-godzinny, to nie, to chyba sam bym się musiał puszczać, żeby coś takiego, proszę pani, w ogóle opłacić. To jest smutne.
No jest to smutne, ale wie pan co, jest pan na tyle młody, że to jest pierwsze pana takie uczucie, jak pan stwierdził, głębokie i
Nie, no, może to jest takie pierwsze głębokie, ale już raz się, proszę pani, zakochałem. To było w lipcu 2000 chyba ósmego, czy proszę pani, coś koło tego. Zakochałem się w takiej jednej dziewczynie. Ale to też inna sprawa, proszę pani, bo po tym zdarzeniu to w ogóle dziwne rzeczy się działy.
Dzwoniłem, chodziłem za nią, proszę pani, ukradłem jej maila, śledziłem ją, kiedy wchodzi na gadu gadu. Taka, proszę pani, ona chyba była chora na głowę, ja tego, proszę pani, nie rozumiem. Na przykład ja się dzwoniłem do niej 30 razy dziennie, się pytałem, gdzie była i w ogóle powiedziała, że pójdzie na policję. Nie wiem, ona, proszę pani, była chyba jakaś niezdrowa psychicznie, z tego, co mi się wydaje.
No nie wiem, czy to była jej wina, czy to pana, bo nikt tak nikogo nie widzi pan, ona sobie tego nie życzyła, z tego wynika, a pan ją po prostu, no można powiedzieć, prześladował tymi telefonami.
A proszę pani, ale co to jest, proszę pani, co to jest odebrać jeden telefon na, nie wiem, na 40 minut, żeby tylko zapytać.
Robi, to jest, no, ale jak ona sobie nie życzy tego, to się nikogo w ten sposób nie traktuje. To wie pan co, to nie jest normalne w takim zachowaniu, nawet jeżeli się kogoś kocha. A zwłaszcza jak się kogoś kocha, to się szanuje jego decyzję.
Ale proszę pani, ja szanowałem jej decyzję, proszę pani, ale niech pani, nie wiem, postawi się w mojej sytuacji, bo ja jej wysłałem Trojana na komputer, ukradłem jej hasło do gadu gadu, wchodzę na jej gadu gadu i proszę pani, czytam wszystkie konwersacje, jakie miała tutaj ze swoimi znajomymi, które nawet ja nie znałem. I napisała komuś, że ja chyba jestem jakiś chory psychicznie i popierdolony, że pani, gdyby nie to...
Pan uważa, że chciałby pan, żeby ktoś panu kradł kody i żeby hasła, i żeby wchodził na pana prywatną korespondencję i czytał? Czy to jest normalne? Pan uważa, że to robi?
To jest, proszę pani, to jest normalne, bo to była moja dziewczyna, proszę pani. Ja tak zarządziłem sobie wtedy. Ja jej powiedziałem, że ona ma być moją dziewczyną, proszę pani. A to, co Nitro mówi, proszę pani, to jest święte, a ona nie chciała się uporządkować. Ja tego nie rozumiem. Ona, proszę pani...
Nie, to nie na tym polega to, że się jest kogoś dziewczyną czy chłopakiem. To nie na tym polega, że się normalnie.
Ale ja jej kazałem, proszę pani. To ja jest...
To jest partnerstwo, to jest po prostu, no trzeba szanować drugą osobę, to jest brak szacunku do drugiej osoby.
Ale jaki brak szacunku? Brak szacunku to jest, proszę pani, że ja jej mówię, że ja jestem jej chłopakiem i że ma robić to, co ja mówię, a ona tego nie robi.
Oczywiście.
To jest brak szacunku.
No to jest brak szacunku osoby.
Ja w tym momencie, proszę pani,
To nie rozkazuje się drugiej osobie, tylko się ją szanuje.
ale ja jestem Nitro, proszę pani. To ja mówię, co się robi, to się robi, proszę pani. To ja jestem Nitro.
Tak, to nie tak.
Ale pani, ja widzę, że pani tutaj, nie wiem, jakiś ruch feministyczny, ruch Palikota pani popiera. Proszę pani, jak ja coś mówię, to tak się robi. Ale proszę pani, to o tym tutaj...
To nie jest tak. To pan źle po prostu, no musi pan niestety to zmienić.
Ale my tutaj, proszę pani...
Niech pan to dokładnie przemyśli.
Ale dobrze, ja to przemyślę.
To nie jest tak w życiu, bo pan się natnie na kogoś, kto po prostu, no niestety, ale no pan się może zdziwić kiedyś.
No ale proszę pani, jak się natnę na...
To nie jest tak, to pan chce być po prostu osobą bardzo apodyktyczną.
Ja jestem osobą, proszę pani, jestem takim dyktatorem, proszę pani.
A chciałby pan, żeby ktoś panu a pan wychodzi, panu zagrają?
Jak ja byłem mały i w piaskownicy nawet klocków nie pożyczałem, a wszystkie klocki innych dzieci były moje. Jednemu raz zajebałem łopatką w oko. Ale to jest, proszę pani, to jest, to właśnie, ale wie pani, ja tu nie chcę pani o dzieciństwie mówić, bo po co? Ja chciałem po prostu pani, po prostu...
Pan jest dosyć Apodyktyczny.
Ale tak, ale pani widzi, pani mi nie pomaga na kluczowy problem tej rozmowy. A to jest mianowicie taki, że poszedłem, no mówmy wprost, proszę pani, bo już widzę, że tu jest taka więź między nami, że tak powiem. To mówię to wprost, poszedłem do burdelu, proszę pani.
Mhm.
Byłem z dziewczyną, ona jest prostytutką i się w niej zakochałem. O.
Wiem, wiem, no ale wie pan co, no to jest jej zawód, no.
No to jest jej zawód, proszę pani.
Ale nikt panu na to nie poradzi, że się pan w prostytutce zakochał. Jeżeli ona nie odwzajemnia pana uczucia, a z tego wynika...
Ale to, proszę pani, ja będę musiał coś z tym zrobić.
Nie, no to niestety musi pan to przeżyć.
To nie wiem, to co mam zrobić? Porwać ją, czy nie wiem?
Nie musi pan porywać jej, dlatego że chciałby pan osobę, która pana, ona pana nie kocha, ona po prostu pana, no, że tak powiem, przyjęła, bo taki ma zawód. Ale to, że pan się zakochał, to nie znaczy, że ona wzajemnia pana uczucia.
Ale powinna, proszę pani, bo nitro to jest nitro.
Znaczy, no to ona by musiała się zakochiwać w każdym swoim kliencie, którego ma.
Nie, proszę pani, tylko we mnie, bo to ja jestem nitro. To ja jestem Bogiem.
O nie, proszę pana.
Ja jestem pępkiem tego świata, proszę pani.
Bogiem, pan jest zwykłym człowiekiem. Bogiem? Dlaczego pan się uważa za Boga? Z jakiego powodu?
Proszę pani, gdyby pani wiedziała, jaki ze mnie ciacho, jaki jestem seksowny, tryskam seksapilem.
Dlaczego pan tak przeżywa takie po prostu uczucia? Jeżeli pan jest taki ciacho, to jeszcze nie jedną osobę pan pozna.
Ale proszę pani, ja wychodzę...
Musi pan zmienić podejście do życia.
Ale proszę pani, ja wychodzę na rynek i przychodzą od razu dziewczyny i się pytają, czy ten tego, nie? A ja wszystkie odrzucam, proszę pani. Bo to, widzi pani, jak jestem popularny. Na przykład w szkole, proszę pani, to taka Mariola kiedyś przyszła. Tam się zapytać, czy ten tego. Te w Słoneczko chcieli grać generalnie na imprezie. A ja powiedziałem, że nie. Że ja nie wkładam tam, gdzie pół miasta i odrzuciłem jej zaloty. Widzi pani, jednak jestem też wstrzemięźliwy.
No to dobrze, że pan jest wstrzemięźliwy, ale wie pan co, niech pan sobie przemyśli to, bo przemawia przez pana, jednak w tym, co pan powiedział wcześniej, przemawia przez pana bardzo duży egoizm i to po prostu powiem panu szczerze, że nie chciałabym być pana dziewczyną, bo po prostu pan jest bardzo apodyktyczny.
A chcę by...
Ma pan duże mniemanie o sobie. Z jednej strony pan przeżywa to, że się pan zakochał i ktoś nie chce pana, ale z drugiej strony ma pan strasznie duże mniemanie o sobie i duży egoizm przez pana przemawia.
Proszę pani, to chciałaby pani być moją dziewczyną? Ja się dostosuję.
Nie, <laughs> na pewno nie.
Ale dlaczego, proszę pani? Ja jestem nitro!
No to może pan być nie wiem kim, ale pana podejście do życia to po prostu, wie pan co, to makabra. Makabra. Musi pan przemyśleć to, bo jest jeszcze pan, jeżeli faktycznie jest pan taki młody, jak pan mówi, o ile pan tutaj mówi prawdę,
18 lat, proszę pani. Młoda dupa ze mnie.
to wie pan, to niech pan przemyśli swoje postępowanie, bo pan się może kiedyś zdziwić.
Postępowanie, proszę pani, to ja kiedyś miałem kryminalne. Jak pobiłem jednego typa. Dostawiał mi się do dziewczyny. No to dostał liścia. Wyrwałem chwasta.
Ojejka, wie pan co, no ale no nic, to wie pan co, no musi pan to przeżyć, wie pan co.
Ale to co, proszę pani, to co ja mam?
To
To ja może teraz, nie wiem, przejdę się do tego burdelu i jej to wszystko powiem.
może pan się przejść i powiedzieć jej, co ona panu odpowie, natomiast musi pan uszanować jej zdanie, jeżeli ona powie, że nie kocha pana i po prostu proszę.
Tylko że chyba, tylko wie pani, ona ma takiego Alfonsa. Tylko proszę pani, jest taka sprawa, że ona ma takiego Alfonsa z wąsem. I jak on by mi bułę sprzedał, to by było ciężko, proszę pani. A on jest trochę właśnie taki zaborczy, że tak powiem.
Może niech się pan rozglądnie za dziewczynami dostępnymi jednak mimo wszystko.
Ale może ona jest dostępna, proszę pani. No, od dziwki to chyba nie ma bardziej dostępnej.
Możliwości z nią kontaktu i niech porozmawia pan z nią.
No, to ja chyba, no proszę pani, to jest taka... Ona, ja wiem, że ona tam chyba w środy i w czwartki, w piątki robi w klubie, bo tam zamieniłem z nią parę słów po birmańsku, proszę pani. Ja wiem, że jako tirówka chyba robi właśnie w soboty i w niedzielę, w Dzień Święty. A to mi się, proszę pani, nie podoba, bo jestem wierzącym katolikiem. W ogóle nie uznaję czegoś takiego, żeby w niedzielę w ogóle takie rzeczy robić. Więc nie rozumiem, jak ktoś się może puszczać w niedzielę. Ja rozumiem, ja wszystko mogę zrozumieć, ale w niedzielę, w Dzień Święty nie.
No może nie jest wierząca.
Jest przecież przykazanie, pamiętaj, aby Dzień Święty święcić.
No ale może ona nie jest wierząca.
No może nie jest wierząca, proszę pani, ale Jezus Chrystus jest odpowiedzią na wszystko, proszę pani.
No ale jak ktoś jest niewierzący, to dla niego to nic nie znaczy.
A to, proszę pani, to ja mu kupię Biblię i niech się zacznie uczyć.
No musi pan sobie chyba znaleźć po prostu dziewczynę wierzącą, która będzie po prostu dla pana.
Ale proszę pani, wie pani co, jak wygląda rynek, że tak powiem, matrymonialny teraz? Że jest tak, są wierzące, to są takie, tak, no w kościele, jak ja chodzę do kościoła, to mogę zaobserwować, bo jestem synem księdza, proszę pani. I tak, jest tak,
No. <laughs> Ale pan już tak nalewa tutaj, że po prostu aż się po prostu
25% moherów, proszę pani. Ale niech mnie pani posłucha, w kościele jest 25% moherów, proszę pani. To są stare babcie po 60. Potem, no nie wiem, jakieś 40 do 50% to będą, nie wiem, takie jakieś prawniki głosujące na PiS, nie wiem, 40-letnie samotne matki.
tacy jak pan.
I tak, i potem jest, no nie wiem, dzieci właśnie ci prawnicy, lekarze. I tak, i przychodzą dziewczyny. Ja widzę, proszę pani, w kościele te dziewczyny. To są takie trzynastki do dziewiętnastek. Takie 13-19. Jak patrzysz na nie, jak ma dobrze makijaż zrobiony, to mówisz, ile ona ma lat? Między 15 a 28. I wie pani, i najgorsze jest to, że one tak, że jak trzeba śpiewać, to śpiewają, proszę pani. Tam śpiewają, Jezu, ufam Tobie, Jezu, kocham Cię.
I śpiewają, proszę pani, tak, że niby są takie wierzące, jak trzeba wyznać wiarę, to tam mówią wierzę, ten. Wyznają wszystko, jak trzeba powiedzieć pięć zdrowasiek, to napierdalają niczym ruski z karabinu, proszę pani. Ale potem, co się dzieje? Potem one tych przykazań do życia w ogóle nie biorą do siebie, proszę pani. Są takie cichodajki, proszę pani, że tu pod płotem, tu z tym, tu z tamtym, tu mają chłopaka, a umawiają się z innym, proszę pani. Ja czegoś takiego nie toleruję, jestem wierzącym katolikiem i ja, proszę pani, czegoś takiego nie toleruję, więc jak dziewczyna, proszę pani, nie jest katoliczką wierzącą, to nie ma czego u mnie szukać po prostu.
No, ma pan prawo, oczywiście, że tak.
Ale pani mnie rozumie, pani wie, o co mi chodzi.
Wiem o czym pan mówi, tylko że no tak jak mówię, no, żeby jeszcze od kogoś innego wymagać, trzeba też wymagać przede wszystkim od siebie. Jeżeli pan jest katolikiem wierzącym, musi pan wiedzieć, że pierwsze to musi pan wymagać od siebie, a potem dopiero od innych.
Tak. Ale ja wymagam od siebie, proszę pani. Ostatnio? Ja proszę pani...
Hipokrytycznym człowiekiem i egoizm trochę ukrócić u siebie, bo pan bardzo sobie pobłaża, natomiast to krytykuje pan innych, natomiast sobie pan pobłaża bardzo.
Ale niech mnie pani posłucha przez moment. Ale proszę pani, ja mam wymagania, proszę pani. Ja też dużo wymagam. Na przykład ostatnio robiłem CV, proszę pani, do pracy. I no i wymagania oczywiście, no takie niższe, nie? Najniższa krajowa 4,5 tysiąca, proszę pani, 20 dni w miesiącu mogę pracować.
Jakie pan ma wykształcenie?
Proszę?
Jakie pan ma wykształcenie?
Wyższe.
No wyższe mając 18 lat. No pan już teraz zalewa tak, że nie.
Ale proszę pani, ja jestem na drugim roku studiów.
Powiedział, że dopiero pan 8 na 18 lat.
No bo mam 18 lat, ale jestem na drugim roku studiów, proszę pani.
No i skończył pan studia. Wie pan co, już pan mnie tu nie bajeruje, bo już pan tak wymyśla, że po prostu już...
Nie. Ale proszę pani, ja mówię pani, że jestem na drugim roku studiów, no mam prawie wyższe, no nie wiem, średniego nie mam, bo po liceum jestem już dawno, proszę pani.
No tak, pan jest cudownym dzieckiem, które po prostu poszło...
Jestem cudownym dzieckiem, the genius, jak to się mówi, tutaj na memach. No i no to co mam powiedzieć, że mam niepełne wyższe, czy co mam powiedzieć?
Pan jest taki...
Niepełne to ja mam uzębienie po ostatnim fajcie w sobotę.
Oczywiście, że pan ma jeżeli tak pan ma takie... No ale wie pan co, nie, już nie szkoda tej rozmowy.
Byłem w remizie, proszę pani, i się biłem. Biłem się po prostu, strażak przyszedł, jak mi wypierdolił bułę mi sprzedał, to było...
Ludzie...
Aj. To nie ma, proszę pani, nie ma żadnego pomysłu, żeby mi pomóc, tak?
No to innego nie mam niż to, co panu powiedziałam po prostu.
Aha, czyli, że mam kupić tam, że mam coś kupić, jakieś 5 dykty, tak?
Na tą osobę, albo niech pan się z nimi porozmówi, albo niech pan przeżyje to po prostu.
Ale proszę pani, niech mi pani przerwa, że pani coś tam mówiła, że mam 5 dykty kupić, coś takiego, nie wiem, nie zrozumiałem dokładnie.
Nic takiego nie wiem.
Coś tam o dykcie pani mówiła.
Nie, nie mówiłam nic o czymś takim.
Czy o dykcji? Nie wiem.
Nie, coś się panu przesłyszało.